Jezus, widząc tłumy, wyszedł na górę. Gdy usiadł, zbliżyli się do niego uczniowie. Wtedy odezwał się i zaczął nauczać. Szczęśliwi, ubodzy w duchu, ponieważ do nich należy królestwo niebieskie; szczęśliwi, którzy cierpią udrękę, ponieważ będą pocieszeni; szczęśliwi, łagodni, ponieważ oni posiądą ziemię; szczęśliwi, którzy są głodni i spragnieni sprawiedliwości. Ponieważ oni będą nasyceni, szczęśliwi miłosierni, ponieważ oni dostąpią miłosierdzia, szczęśliwi, którzy mają czyste serce, ponieważ oni będą oglądać Boga, szczęśliwi, którzy zabiegają o pokój, ponieważ oni zostaną nazwani synami Bożymi, szczęśliwi, którzy są prześladowani za sprawiedliwość, ponieważ do nich należy Królestwo Niebieskie. Jesteście szczęśliwi, gdy was znieważają, prześladują i oczerniają z mojego powodu. Cieszcie się i radujcie, bo wielka jest wasza zapłata w niebie. Tak samo przecież prześladowano proroków, którzy byli przed wami. Wy jesteście solą ziemi, lecz jeśli sól straci swoją właściwość, czy się ją posoli? Nie nadaje się do niczego. Chyba tylko na wyrzucenie i podeptanie przez ludzi. Wy jesteście światłem dla świata. Nie może się ukryć miasto położone na górze, nie zapala się też lampy po to, by ją schować pod garncem, lecz stawia się ją na świeczniku, żeby świeciła wszystkim, którzy są w domu. Tak też niech świeci wasze światło dla ludzi, aby widzieli wasze dobre czyny. I chwalili waszego Ojca, który jest w niebie. Nie sądźcie, że przyszedłem znieść prawo albo proroków. Przyszedłem nie po to, aby je znieść, ale wypełnić. Zapewniam was, dopóki ziemia i niebo będą istnieć, nie zmieni się w prawie ani jedna litera, ani jedna kreska, aż się wszystko spełni. Kto zniesie choćby jedno z najmniejszych przykazań i tak będzie nauczał ludzi, ten będzie najmniejszy w Królestwie Niebieskim. Kto je natomiast wypełni i nauczy wypełniać, ten będzie wielki w Królestwie Niebieskim. Dlatego mówię Wam: jeśli nie będziecie sprawiedliwsi niż nauczyciele pisma i faryzeusze, nie wejdziecie do Królestwa Niebieskiego. Słyszeliście, że kiedyś powiedziano: Nie popełnisz morderstwa, a kto dopuścił się morderstwa, stanie przed sądem. A ja wam mówię, że każdy, kto się gniewa na swego brata, będzie osądzony. A kto powie bratu głupcze, stanie przed Wysoką Radą. A jeśli mu powie durniu, skazany zostanie na ogień potępienia. Jeśli więc przyniesiesz swoją ofiarę na ołtarz i przypomnisz sobie, że twój brat ma coś przeciwko tobie, zostaw przed ołtarzem ofiarę. I najpierw idź pojednać się z bratem, potem wróć i złóż ofiarę. Pogódź się ze swoim przeciwnikiem szybko, póki jeszcze jesteś z nim w drodze, bo przeciwnik może cię wydać sędziemu, a sędzia strażnikowi, i zostaniesz zamknięty w więzieniu. Zapewniam cię, nie wyjdziesz stamtąd, dopóki nie oddasz ostatniego grosza. Słyszeliście, że powiedziano, nie dopuścisz się cudzołóstwa, a ja wam mówię: każdy, kto porządliwie przygląda się kobiecie, już w swoim sercu popełnił cudzołóstwo. A jeśli twoje prawe oko prowadzi cię do upadku, wyłup jej i odrzuć od siebie. Lepiej jest też dla ciebie, gdy stracisz część swego ciała, niż gdyby całe ciało miało być wyrzucone na potępienie. Jeśli twoja prawa ręka prowadzi Cię do upadku, odetnij ją i odrzuć od siebie. Lepiej jest dla Ciebie, gdy stracisz część swego ciała, niż gdyby całe ciało miało iść na potępienie. Powiedziano też, "Kto oddala swoją żonę niech jej wręczy dokument rozwodu, a ja wam mówię, każdy, kto porzuca swoją żonę, poza przypadkiem nierządu, naraża ją na cudzołóstwo." I każdy, kto ożeniłby się z rozwiedzioną, czyni z niej cudzołożnicę. Słyszeliście, że kiedyś powiedziano: Nie przysięgaj fałszywie, ale bądź wierny przysięgom złożonym Panu. A ja Wam mówię: Wcale nie przysięgajcie, ani na niebo, ponieważ jest tronem Boga, ani na ziemię, bo jest pod nóżkiem Jego stóp, ani na Jerozolimę, gdyż jest miastem wielkiego króla! Nie przysięgaj też na swoją głowę, bo nawet jednego włosa nie możesz uczynić białym lub czarnym. Niech wasza mowa będzie tak, tak, nie, nie, a wszystko ponad to pochodzi od złego. Słyszeliście, że powiedziano oko za oko, ząb za ząb, a ja wam mówię nie zwalczajcie zła złem, lecz jeśli się ktoś uderzy w prawy policzek, nadstaw mu i drugi. A temu, kto chce się z Tobą procesować o tunikę, oddaj także płaszcz. Jeśli cię ktoś zmusza, żebyś szedł za nim tysiąc kroków, idź z nim dwa tysiące. Daj temu, kto cię prosi, i nie odmawiaj temu, kto chce od ciebie pożyczyć. Słyszeliście, że powiedziano, będziesz miłował swego bliźniego, a nieprzyjaciela będziesz nienawidził. A ja wam mówię, Miłujcie Waszych nieprzyjaciół i módlcie się o Waszych prześladowców, abyście byli synami Waszego Boga, który jest w niebie. On sprawia, że słońce wschodzi dla złych i dobrych, i zsyła deszcz dla sprawiedliwych i niesprawiedliwych. Jeśli bowiem miłujecie tylko tych, którzy Was miłują, jakiej zapłaty możecie się spodziewać, czy i celnicy tego nie czynią? Jeśli pozdrawiacie tylko swoich bliskich, to cóż szczególnego czynicie? Czy i poganie tak nie postępują? Bądźcie więc tak doskonali, jak doskonały jest wasz Ojciec Niebieski.